Czy u was w pracy jest stołówka, na której można kupić flaszkę, zrobić tą flaszkę, a potem iść do pracy?
Nie.
A u mnie tak. Słuchajcie, jak się na zimno nad tym zastanowić, to przecież to jest żałosne. No bo 100 metrów od sali, na której podejmujemy decyzję o tym, jakie będzie w Polsce prawo, jest bar z wódką. Po co? Nie wiem. Naprawdę nie ma powodu, że posłowie w swojej stołówce zakładowej piją alkohol. No bo po co? Mają wypić alkohol, bo im odwagi brakuje, żeby wyjść na trybunę i powiedzieć przemówienie? Czy ktoś musi wypić dwie setki, żeby jakoś zagłuszyć wyrzuty sumienia, że głosuje zgodnie z dyscypliną rządową przeciwko interesom milionów ludzi? Ja naprawdę nie rozumiem sensu utrzymywania tej instytucji, tego reliktu z lat 90. Widzieliście wszyscy te obrazki, te żałosne obrazki, gdzie najpierw jakiś pan senator nachlany wyzywa innych,
Śpi, przestępco je.
Nie zmącz się, chłopaku.
No, no śpi.
Nie zmącz.
jakiś pan poseł ubzdręgolony włazi na salę obrad i koledzy go próbują grzecznie i taktownie wyprowadzić, zanim tam narobi kłopotów. Ale ja po paru latach w Sejmie muszę wam powiedzieć, że widziałem takich scen więcej.
A coś się stało, że pan się źle czuje?
Nie, ja się źle nie czuję.
Aha, a pan już nie uczestniczy w obradach dzisiaj?
Nie, wystarczy dowiedzieć się, już się dobrze czuję.
Część z nich nie została nagrana przez kamery, ale to, że posłowie w polskim Sejmie przychodzą po alkoholu na głosowania, to niestety nie jest wyjątek. Ja się trochę dziwię Szymonowi Hołowni. Przecież cała Polska widziała, co się dzieje na tej drodze od sejmowego baru do sali obrad. To jest naprawdę żałosne, jak nachlany poseł przychodzi na głosowania, nie wie, nad czym głosuje i tylko z trudem patrzy na karteczkę od szefa klubu, żeby wcisnąć odpowiedni przycisk. Nie ma powodu, że w polskim Sejmie, w zakładzie pracy, Sejm jest zakładem pracy, trwał handel wódką. No po prostu. Jak ktoś chce sobie pójść na imprezę po pracy, okej, proszę bardzo, no ale nie na terenie Sejmu. Czy teraz, kiedy wszyscy już to zobaczyli, moglibyśmy w końcu z tą patolą skończyć? Koniec z handlem wódką na terenie Sejmu. Sejm nie służy do tego, żeby się w nim nachlać.
Nieszczęsny Dzień Chłopaka, z którym skutecznie walczę, odkąd moje dzieci są w szkole. To nie jest żadne święto.
To nie jest żadne święto.
No nie, bo pozostałe dni to jest tak naprawdę Dzień Chłopaka.
Czy my naprawdę musimy szukać problemów tam, gdzie ich nie ma? Mamy w Polsce dzień pizzy, obchodzimy dzień płatków śniadaniowych, dzień kotleta schabowego, a także Międzynarodowy Dzień Przytulania Bibliotekarzy. Naprawdę będziemy teraz robili dramę o to, że oprócz Dnia Kobiet jest Dzień Chłopaka? Może ja jestem jakiś dziwny, może czegoś nie widzę z zewnątrz, spoza Ministerstwa Nauki, ale wydawało mi się, że mamy trochę ważniejszych problemów do rozwiązania w nauce niż kwestia Dnia Chłopaka i czekoladek w podstawówkach. No bo realne problemy w nauce są. Z karierą naukową, z nierównościami w dostępie chłopaków i dziewczyn do tej ścieżki kariery. Ale mamy też nierówności edukacyjne na wcześniejszym etapie. Mamy chłopców, którzy wcześniej wypadają z systemu edukacji i to ma potem dla nich koszty przez całe życie. Więc może zajmijmy się tym, a nie kręceniem sequela do Seksmisji. W polskiej polityce jest taki mit, że każdy problem w polityce międzynarodowej da się załatwić odpowiednio długo polerując kolanami posadzki w Waszyngtonie. Tylko to już tak nie działa. Ten świat się zmienił. Ameryka się zmieniła, Europa się zmieniła. Problemy, z którymi mamy do czynienia, też są dzisiaj inne niż 10 czy 20 lat temu. Wszyscy widzieliśmy, co się właśnie wydarzyło w Białym Domu. Kto ma oczy, ten zobaczył. A kto nie widzi tego, co się wydarzyło, no to chyba powinien zająć się czymś innym niż polityką. My w tym zmieniającym się świecie musimy zadbać o swoje bezpieczeństwo sami, dużo bardziej niż dotąd. Nikt tego za nas nie zrobi. No te komunikaty naprawdę są tak jasne i tak jednoznaczne, że trudno o bardziej jasne i bardziej jednoznaczne komunikaty. Nasze bezpieczeństwo w najbliższych latach będzie zależeć od regionalnych sojuszy. Mamy wspólne interesy ze Skandynawami. Musimy zadbać o bezpieczeństwo na Bałtyku. Od tego zależy ich handel i nasz handel, ich porty i nasze porty, i nasz gazoport, którego bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Mamy lekcje do odrobienia w naszym regionie. Potrzebujemy i to szybko uruchomić na powrót produkcję w przemyśle zbrojeniowym, ale też produkcję w przemyśle chemicznym, w przemyśle farmaceutycznym. Nikt za nas tego nie zrobi. W tym nowym świecie absolutnie kluczowe będą relacje z Francją, bo to oni mają wyjątkowe zdolności obronne. Oni dysponują bronią nuklearną. No i nie może być tak, że parasol, który Francuzi będą rozciągać nad Europą, skończy się na przykład na Renie. To będzie duże zadanie dla polskiej dyplomacji. Ale sojuszników w tym nowym świecie nie musimy szukać tylko w Unii Europejskiej. Wielu patrzy na Turcję, ale są też nieoczywiste kierunki. Dlaczego mielibyśmy nie zacieśnić współpracy i gospodarczej, i obronnej z Kanadą? Technicznie rzecz biorąc, mamy z Kanadą jako Unia Europejska wspólną granicę lądową i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Kanadyjczyków, których stosunki z obecnymi władzami w Waszyngtonie są jakie są, zaprosić do bliższej współpracy, do bliższej kooperacji. To jest w tej sytuacji i dla nas, i dla Kanadyjczyków oczywista oczywistość. Nie żebyśmy od razu Kanadę mieli przyjmować do Unii Europejskiej, chociaż w sumie czemu nie? Można by było pomyśleć i nad tym. Zwłaszcza że obecna administracja amerykańska bardzo jasno mówi, że chce walnąć cłami i w Kanadę, i w Meksyk, i w kraje Unii Europejskiej. I nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy w tej nowej sytuacji bronili się przed tym wspólnie. Jeszcze a propos ceł, mało o tym w Polsce rozmawiamy, a szkoda, bo jeżeli Amerykanie naprawdę pójdą na grubo przeciwko Unii Europejskiej, pójdą w wojnę handlową, to to walnie w dziesiątki tysięcy miejsc pracy, także u nas w Polsce. Niestety rząd jest do tego kompletnie nieprzygotowany. Ewidentnie nie ma planu na to, co robić wtedy, jeżeli załamią się w innych krajach europejskich branże gospodarki, które eksportują do Stanów, a rachunek zapłacą za to polscy pracownicy z firm kooperujących z firmami na przykład w Niemczech czy we Francji. Rząd nie jest przygotowany na to, że mogą poznikać dziesiątki tysięcy miejsc pracy, które zależą dzisiaj pośrednio od eksportu do Stanów Zjednoczonych. To jest coś, co powinniśmy mieć gotowe od wielu, wielu miesięcy. Próbowaliśmy o to rząd zapytać, ale żadnej odpowiedzi nie dostaliśmy. Rząd nie jest na to przygotowany. W tym nowym świecie to, do czego się przyzwyczailiśmy, czyli niskie cła, brak ceł, to się po prostu może skończyć. A to znaczy, że musimy zadbać o naszą produkcję w ramach europejskiego obszaru handlowego, bo jeśli jej nie będzie, to nagle może się okazać, że towary, do których byliśmy przyzwyczajeni, że są dostępne, że są oczywiste, że zawsze będą, nagle mogą zniknąć albo stać się upiornie drogie. Jeżeli ktoś myśli, że wrócimy sobie do beztroskiej globalizacji, do ściągania towarów z drugiego końca świata, z państw, które są nam wrogie, z państw, które mogą wejść z nami w otwarty konflikt z dnia na dzień, no to powinien pomyśleć jeszcze raz. Musimy zadbać w Europie o to, żeby być samowystarczalni, jeżeli chodzi o produkcję przemysłową. Kluczowe branże przemysłu, one muszą wrócić do Europy, one muszą wrócić do naszego regionu. Nie możemy się dalej wystawiać na to gigantyczne ryzyko, że ktoś z dnia na dzień po prostu nas odetnie. Przed Ministerstwem Sprawiedliwości odbyła się demonstracja, której pewnie nie zobaczyliście w TVN-ie. 14 lat temu Jolanta Brzeska została brutalnie zamordowana przez mafiozów. Została spalona żywcem za to, że organizowała ruch lokatorski, za to, że organizowała opór większości starszych ludzi, emerytów, lokatorów mieszkań komunalnych przeciwko złodziejom, którzy chcieli zawłaszczyć majątek publiczny i wykurzyć tysiące ludzi z ich domów. Ta historia to jest wielki wyrzut sumienia polskiego państwa, bo polskie państwo tu zawiodło. Po 14 latach mordercy cały czas są bezkarni. Po 14 latach prokuratura umyła w tej sprawie ręce. Powiedziała, że nie będzie ich dalej szukać. I to jest hańba i wstyd dla prokuratury, dla Ministerstwa Sprawiedliwości i dla całego polskiego państwa. Jolanta Brzeska skrzyknęła lokatorów, żeby upomnieć się o bardzo prostą rzecz. O prawo do dachu nad głową dla każdego człowieka.
Bo prawo do dachu nad głową to jest prawo człowieka. Tę prostą prawdę ruch lokatorski przypominał kilkanaście lat temu, walcząc z mafiozami, którzy wykurzali ludzi z mieszkań. Ale ta prawda jest aktualna także dzisiaj. Bo to nie jest normalne, że młodzi ludzie w naszych miastach oddają 2/3 tego, co zarabiają, za byle dach nad głową. To nie jest normalne, że najbogatsi skupują dziesiątki mieszkań z rynku i te mieszkania potem stoją puste, bo chodzi w tej spekulacji tylko o to, żeby wzbogacić się na wzroście cen mieszkań. To nie jest normalne, że polskie państwo nie buduje mieszkań i w efekcie w wielu miastach na mieszkanie miejskie trzeba czekać kilkanaście lat. To jest chore, to jest patologia. Patologia chciwości i patologia nieróbstwa polskiego państwa. Tę patologię trzeba przeciąć. Polska potrzebuje prawdziwego, realnego programu mieszkaniowego. I Polska potrzebuje też podatku katastralnego dla tych, którzy kupują piąte, dziesiąte, 15. mieszkanie, którzy w imię swoich zysków niszczą szanse życiowe całego młodego pokolenia. A skoro o mieszkaniach mowa, no to niestety, ale mamy w polityce kolejnego przyjaciela deweloperów. Tym przyjacielem okazał się nie kto inny, tylko Sławomir Mentzen. Jeszcze rok temu, półtora roku temu, kiedy mówiliśmy o tym, że dopłaty dla deweloperów to jest patologia, która spowoduje tylko i wyłącznie wzrost cen mieszkań, to w tej sprawie to samo mówiło Razem, ale to samo mówił też Mentzen, to samo mówiła Konfederacja. No ale coś się najwyraźniej w przypadku pana Mentzena zmieniło, bo wystąpił na swojej konwencji wyborczej i powiedział, no w największym skrócie, że chce dopalić publicznymi pieniędzmi firmy deweloperskie i banki, bo do tego sprowadza się jego propozycja.
Zaproponuję ulgę mieszkaniową. Każdy, kto ma kredyt hipoteczny, będzie mógł odsetki od swojego kredytu odliczyć od swojego dochodu, tak żeby płacić niższy podatek.
Tak zwana ulga na kredyt, o której mówił, będzie działać dokładnie tak samo jak dopłaty kredytowe, czyli wzbogaci deweloperów, wzbogaci banki i uderzy w szanse życiowe młodego pokolenia, bo pchnie jeszcze bardziej w górę ceny mieszkań. Co gorsza, ta ulga jest tak zaprojektowana, że najbardziej zyskają na niej ci, którzy kupują 10, 15, 20 mieszkań na spekulacje. To jest tak naprawdę ulga dla fliperów, dla spekulantów, dla deweloperów. Ulga, która będzie obciążeniem dla młodego pokolenia, dla młodych ludzi, którzy nie mogą doczekać się własnego dachu nad głową. To jest bardzo prosty wybór. Albo jesteśmy po stronie młodych rodzin, które chcą mieć własny dach nad głową, albo po stronie deweloperów, spekulantów, fliperów. Sławomir Mentzen dokonał tego wyboru. Wybrał, że jest po stronie deweloperów. Wybrał, że jest po stronie fliperów. Wybrał, że chce dla was wyższych cen mieszkań, Ale za to dla nich kolejnego transferu pieniędzy z budżetu na konta ich firm. Jak mieszkań jest za mało, a my na rozgrzany rynek wylejemy z budżetu państwa miliardy złotych, no to nie jest tak, że tych mieszkań magicznie zrobi się więcej. Po prostu ci, którzy je sprzedają, pchną ceny w górę. Wykorzystają to, że rozgrzewa się popyt. To jest bardzo prosty rynkowy mechanizm i ja naprawdę nie wierzę w to, że Sławomir Mentzen go nie rozumie. Bo rok temu, półtora roku temu, bardzo słusznie zresztą pokazywał, dlaczego dopłaty do kredytów to głupi pomysł. No to, nie wiem, zmienił zdanie w tej sprawie? Czy ktoś go kupił? Jest ciekawe pytanie także dlatego, że wszyscy wiemy, że deweloperka w Polsce bardzo chętnie finansuje politykę. Więc pewnie warto byłoby się przyjrzeć, kto tutaj wpłaca na kampanię.
Powiedziała pani minister, że różne lobby dążą do tego, by deregulacja sprzyjała największym. Które z tych lobby są najsilniejsze w Polsce?
Chyba nie mam odpowiedzi na to pytanie, które lobby w Polsce jest największe, najsilniejsze i najbardziej lobbuje.
No może podpowiem.
Proszę.
Deweloperskie, technologiczne, zbrojeniowe.
Myślę, że komentarze właśnie eksplodowały pod filmem Deweloperzy.
Deweloperzy. Właśnie chciałam, żeby to padło ze strony <laughs> panów.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zwykle wiadomo, o co chodzi. Politycy Platformy, PSL-u najpierw przyjmowali dziesiątki tysięcy złotych wpłat od właścicieli firm deweloperskich i ich rodzin, a potem walczyli jak lwy w obronie interesów deweloperów w polskim Sejmie. No przecież przez to te kretyńskie programy stymulujące popyt raz po razie wracają z powrotem do prac rządowych. Możemy to nazwać dopłatą, możemy to nazwać ulgą, możemy to nazwać Zuzanną, możemy to nazwać Sławomirem. To naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Mechanizm jest dokładnie ten sam. Wlewasz pieniądze z budżetu na rozgrzany rynek, ceny idą w górę. Jak to się stało, panie Sławomirze, że już pan nie rozumie tego, co pan jeszcze rok temu rozumiał? Kolejny tydzień i znowu premier Tusk opowiada, że jest super, że jesteśmy zieloną wyspą, że krzywa rośnie. Tylko głupia sprawa, skoro jest tak dobrze, to dlaczego tysiącom ludzi jest gorzej, biedniej i trudniej? I dlaczego polskie państwo zachowuje się, jakby było Januszem biznesu? Tysiące ludzi, którzy pracują na poczcie, dostali informację, że zostaną zwolnieni. Polskie państwo po prostu zwija ważną usługę publiczną i to tydzień po tym, jak panu Brzosce, miliarderowi od InPostu, pan premier Tusk powierzył planowanie przyszłości gospodarczej naszego kraju. Że nie trzeba być Sherlockiem Holmesem, żeby w tym równaniu dodać 2 do 2. Wydarzyła się jeszcze jedna ważna sprawa. Sąd Najwyższy orzekł, że zmuszanie nauczycieli do pracy w nadgodzinach, bez płacenia im za te nadgodziny, to jest coś niezgodnego z polskim prawem. No oczywistość. Wydawałoby się, że ta oczywistość powinna być oczywista także dla dyrektorów szkół, dla samorządowców, także dla Ministerstwa Edukacji Narodowej. Ale tak nie jest i trzeba było decyzji Sądu Najwyższego, Żeby nauczyciele mogli się doczekać wypłaty za to, co im się słusznie należało, czyli za pracę, którą przepracowali. Jak będziemy postępować tak dalej, jeśli polskie państwo będzie konkurować z najgorszymi Januszami biznesu, to efekt będzie prosty. Zwiniemy kolejne usługi publiczne. Ludzie nie będą chcieli dla polskiego państwa pracować. Przecież już widzimy, co dzieje się w szkołach, już widzimy, co dzieje się w urzędach. Albo polskie państwo będzie uczciwie płacić ludziom, których zatrudnia, albo będziemy mieli tysiące wakatów i spadającą jakość usług publicznych. Na Twitterze panowie z Konfederacji się spłakali, bo zobaczyli fotografię, a na tej fotografii zobaczyli dwa nagie miecze.
Pan to schowa, bo członkowie pana własnej partii oskarżą pana o mowę nienawiści. Media napiszą, że życzy pan nam śmierci, a poseł Józefaciuk zaraz po konferencji prasowej w tej sprawie pobiegnie do komisji etyki donieść na pana. Żartowałem. Nie będzie tak. Panu wolno.
<laughs> Panowie, mam dla was złą informację. Czasy lewicy grzecznej, potulnej, przepraszającej za to, że żyje, się skończyły. I na koniec ogłoszenie. W demokracji wola ludu jest święta. Wyraziliście tę wolę, jest ona jednoznaczna, więc niedługo będę znowu grać w grę. A w jaką konkretnie grę, to zdecydujecie w głosowaniu na YouTubie. Jedziemy dalej z kampanią. W tym tygodniu kolejne spotkania. Wejdźcie na zandberg2025.pl. Tam znajdziecie informacje o tym, gdzie, o której godzinie spotykamy się w waszym mieście. Do zobaczenia. A i nie zapomnijcie obserwować kanał.